Teraz krótko o tym, co to są modele, frameworki albo mindsety. Z modelem pewnie każdy się spotkał. To jakieś odwzorowanie rzeczywistości, uproszczone. Oczywiście po polsku ono ma jeszcze kilka innych znaczeń, bo tak samo mamy model samolotu, modelka występującą na wybiegu. Dlatego ja zachęcam, żeby przybliżyć sobie trochę i zapamiętać takie pojęcie framework. Framework to pojęcie, które najczęściej używane jest w tworzeniu oprogramowania, bo jeżeli spojrzysz na oprogramowanie swojego telefonu, czy to Androida po lewej stronie, czy iPhone'a po prawej stronie, to zobaczysz, że ono składa się tak naprawdę z gotowych modułów. Nikt nie pisze od zera oprogramowania, nie tworzy programów po prostu siadając przed czystym ekranem i pisząc kod od zera. Korzysta z różnych frameworków, które ułatwiają mu pracę, bo to są takie kostki, z których można zbudować całą architekturę tego, co używamy, bo dotyczy to tak samo oprogramowania sztucznej inteligencji i dzięki temu przyspieszyć pracę. Jak widzisz, może to wyglądać skomplikowanie, ale tak, żeby coś podpowiedzieć, nawet kompletnie nie znając się na oprogramowaniu, tego robocika Androida pewnie właśnie ze swojego telefonu znasz. Gdzieś tutaj na samym dole widzisz pingwinka. Pingwinek to jest symbol systemu operacyjnego Linux, na którym bazuje ten system. Tu widzisz rozwiązanie od Apple i tutaj mamy system CoreOS, który jest autorskim systemem tej firmy do kontaktu, zarządzania bezpośrednio sprzętem, czyli hardwarem, który jest w telefonie. Więc nie znając się, widzimy, że mamy pewne ciasteczka. One są poukładane trochę w takie poziomy, tak jak bombonierka. I to, co dla nas jest ważne, jeżeli ty myślisz o jakimś zapytaniu do sztucznej inteligencji, warto bardzo często używać tego określenia framework, czyli żeby nie tylko dowiedzieć się odpowiedzi, ale sobie sprawdzić, w którym ciasteczku jesteś, bo to bliższe jest określenie obszarom rozwoju osobistego, mindset, czyli to nastawienie, jakie mamy do danego problemu, jesteśmy w stanie dzięki sztucznej inteligencji trochę przebić, bo i framework, i trochę mindset to są takie gotowe wzory, z których my korzystamy, jesteśmy w stanie funkcjonować, bo spełniają one określoną rolę i całkiem dobrze działają, tylko mają zawsze pewne ograniczenia. I często nie jesteśmy świadomi tych ograniczeń, a dzięki sztucznej inteligencji, która ma tak naprawdę wczytaną całą tą bazę, zna wszystkie te frameworki, zna różnego rodzaju mindsety, my jesteśmy w stanie bardzo łatwo sprawdzić, co jest obok, czyli co jest w drugim pudełeczku obok naszego frameworku, mindsetu, albo co jest na innym poziomie. Dlaczego o tym mówię w ten sposób? Żeby uzmysłowić, że sztuczna inteligencja, zwłaszcza czaty, nie musimy tylko wykorzystywać do prostych zapytań, ale możemy także troszeczkę analizować szersze wzorce, którymi się posługujemy. Możemy podać nasze zachowania i poprosić na przykład o określenie sztucznej inteligencji, gdzie to jest, w jakim mindsecie, w jakim frameworku to jest, czy jest bardziej optymalny framework do realizacji danego zadania, bo często nie jesteśmy ekspertem w jakimś dziedzinie, a dzięki sztucznej inteligencji bardzo szybko możemy poznać sporo rzeczy, które normalnie musielibyśmy przegrzebywać albo w internecie wiele artykułów, albo w książkach wiele, wiele rozdziałów. To, co po tej części chciałbym, żebyś zapamiętał, to żeby używać przy swoich zapytaniach z czatami sztucznej inteligencji słowa framework, jeżeli poszukujesz jakichś rozwiązań. Czyli napisz, opisz swój problem, ale dodaj też pytanie dotyczące tego, gdzie ten problem, jaki framework Twoim zdaniem jest najlepszy do rozwiązania, bo dzięki temu uzyskasz często wiedzę, której po prostu nie posiadasz, albo spróbujesz się odnaleźć gdzieś w tym ciasteczku i zobaczyć, że być może są jakieś inne sposoby, żeby do danej sprawy podejść.